Że słowa uczą, ale pociągają przykłady. Pokazując na efekt, chcemy pokazać, jaki mechanizm doprowadził do tego, że taki efekt został zrealizowany.
Wszystkim staramy się ich spotkać z ludźmi, którzy mają do czynienia na co dzień w swojej pracy zawodowej z tym, co się stało po przemianach. Tak?
W każdym spotkaniu oni są w stanie wyciągnąć sobie informacje i dostrzec zmiany. Dla nich prosta wizyta w telewizji może być już, mogą tam już zaobserwować zmiany ustrojowe, których my nie widzimy.
Ja myślę, że sam program to jest tylko taki początek, czyli na początku pokazujemy pewne doświadczenia, pokazujemy, jak funkcjonuje samorządność w Polsce na przykładzie działań pewnych instytucji, ale też na przykładzie aktywności całych grup społecznych, organizacji pozarządowych.
Też między innymi wizyty w różnych firmach, w mniejszych takich rodzinnych oraz firmach, które jakby wynikają z zapału.
W Łodzi pokazujemy transformację poprzez transformację miasta, ponieważ dokładnie widać i studenci też oglądają zdjęcia starych fabryk i tego, co z nich powstało teraz. Spotykają się z urzędnikami, którzy opowiadają o tym całym procesie. To u nas wygląda to na żywym przykładzie to widać.
I my widzimy, że jest pewien sukces tego opowiadania o transformacji, opowiadania o Europie jako o skutecznym modelu. Modelu, który pozwala ludziom pracować, rozwijać się i budować jakiś normalny kawałek własnego świata.